Radio Pleciugi, Pleciugi, Pleciugi.
Milena, witam Państwa w Radiu Pleciugi
Z tej strony Franek. Do naszego radia zaprosiliśmy detektywa Pozytywkę.
oraz dzieci z klasy trzeciej C.
Słucham, bardzo lubię dzieci.
Czym się pan zajmuje?
Prowadzę agencję detektywistyczną.
Gdzie się mieści pana biuro?
Moje biuro mieści się w kamienicy na poddaszu.
Jaką nazwę e, ma pana agencja?
Moje biuro nazywa się Różowe Okulary. Przez różowe okulary lepiej widać rozwiązania.
Czas na reklamę, czas na reklamę, czas na reklamę, czas. Niezawodny, dyskretny, jedyny detektyw pozytywka. Biuro Różowe Okulary zaprasza. Dużo pan na tym zarabia?
Jeśli pieniądze byłyby czekoladą, to tak.
Czy ma pan konkurencję?
Zawsze konkurencja jest. W piwnicy naszej kamienicy ulokował się martwiak z agencją Czarnowic.
Czy ma pan broń?
Mam kaktusa. To też broń.
A dlaczego kaktus?
Kaktus to broń, ozdoba, roślina, wszystko.
Czas na reklamę, czas na reklamę, czas na reklamę, czas. Kaktus zdobi, kaktus broni, pozytywka tobie radzi, kaktus nigdy cię nie zdradzi. Musisz koniecznie go mieć, pozytywka pomoże ci w biedzie, wszędzie starym rowerem dojedzie. Biuro, biuro różowe okulary.
Dziękujemy Panu za rozmowę.
Mam nadzieję, że wywiad z panem
Zaciekawił naszych słuchaczy.
E, Też mam nadzieję. Pozdrawiam wszystkich ze studia i wszystkie dzieci, również słuchaczy.